Mateusz Cyżan, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. Przed Wejherowskim Urzędem Skarbowym zorganizowano pikietę i wysypano ponad 20 ton marchwi, a wszystko z powodu zwrotu VAT-u w postaci około 20 milionów złotych, które w ramach decyzji skarbówki wstrzymano firmie produkcyjnej z Choczewka. Urząd Skarbowy w Wejherowie poddał w wątpliwość zakup przez firmę AgroNorth 40 tysięcy palet. Zdaniem pracowników skarbówki transakcja była nieautentyczna, mimo że właściciele spółki posiadają wszelkie dokumenty świadczące o dokonaniu transakcji. Palety znajdują się też na terenie zakładu. Firmie produkującej warzywa zablokowano konta. Zwolniono już 30 osób i szykują się kolejne. Spółce grozi bankructwo, a Urząd Skarbowy milczy.
W niewielkiej miejscowości rolniczej funkcjonuje duży zakład produkujący i przetwarzający warzywa. W sierpniu pracowało tutaj około 150 osób, teraz zostało tylko 90 osób, ale ich los jest wciąż niepewny. Dlaczego? Na to pytanie władze firmy AgroNord próbują od kilku miesięcy uzyskać odpowiedź od naczelnik Wejherowskiego Urzędu Skarbowego, która zablokowała spółce konta. Sprawa dotyczy zarówno zwrotu podatku VAT w wysokości prawie 20 milionów złotych, które w ramach decyzji skarbówki wstrzymano firmie produkującej z Choczewka.
To jest zwrot VAT-u, czyli to jest złożona deklaracja 2 sierpnia 2012 roku i okres, w którym miała zostać wypłacony, to jest 60 dni, czyli do 28 września.
Urząd Skarbowy w Wejherowie poddał też w wątpliwość zakup przez firmę AgroNord 40 tysięcy skrzyniopalet.
Pani naczelnik twierdzi, że tej transakcji nie doszło, mimo tego, że są przelewy, że ta transakcja została dokonana, mimo tego, że prowadzone były postępowanie przez Centralne Biuro Śledcze, mimo tego, że pani naczelnik sama prowadziła to postępowanie i prowadzi wyjaśniające. Wszystko potwierdza się, że no jest, tak? My nie kłamiemy, to jest, to my kupiliśmy, ta firma dla nas przygotowała to, firma Interagra, więc można to również sprawdzić i potwierdzić.
Skrzyniopalety znajdują się na terenie firmy, zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz pomieszczeń.
Jesteśmy w jednym z chłodni i tutaj chciałbym pani pokazać te skrzynie. To są te skrzynie AgroNord 2011 zrobione przez firmę Interagracom. To są skrzynie, w których są nasze produkty, które Były wykopane z pól i one są teraz przygotowane do przechowalnictwa. Tutaj wszędzie pani może zobaczyć te skrzynie. To jest jedna tylko z chłodni. Tu są tysiące tych skrzyń. Na dworzu i w środku. Zapraszamy panią, żeby pani zobaczyła, co pani podważyła.
W efekcie wstrzymania zwrotu podatku VAT oraz zastrzeżeń do transakcji kupna skrzyni palet firma traci płynność finansową.
Mamy zablokowaną firmę, jesteśmy sparaliżowani, jesteśmy doprowadzeni do tego, że musimy wszcząć zwolnienia, czyli zacząć redukcję etatów.
Od kilku miesięcy dyrekcja próbuje uzyskać więcej informacji. Nadaremnie. Zdesperowani pracownicy wraz z dyrekcją firmy Agronord postanowili wziąć sprawy we własne ręce i zorganizowali pikietę przed budynkiem Urzędu Skarbowego w Wejherowie. Po godzinnej próbie nawiązania rozmowy z naczelnik wejherowskiej skarbówki strajkujący postanowili wysypać przed wejściem do budynku ponad 20 ton marchwi.
Pani naczelnik, wszystkiego dobrego pani życzę. Okulary pani przekazałem, marchewkę zostawiam. Posprzątamy ją po sobie. Przekażemy na koło łowieckie za 1 grosz.
Niestety nie udało nam się porozmawiać z panią naczelnik. W jej imieniu krótkie oświadczenie wydała kierownik Wydziału Obsługi Bezpośredniej Wejherowskiej Skarbówki.
Z uwagi na tajemnicę skarbową nie możemy udzielać żadnych informacji w indywidualnych sprawach o jakichkolwiek podmiotach gospodarczych.
Zanim marchewki zostały sprzątnięte przez jedno z kółek łowieckich, większość została pozbierana przez mieszkańców Wejherowa. Do sprawy związanej z Wejherowskim Urzędem Skarbowym oraz firmą Agronord będziemy jeszcze wracać.
W ręce policjantów z Rumi wpadł włamywacz, który zasnął w trakcie kradzieży. Zanim jednak popadł w błogi sen, wybił szybę w drzwiach samochodu, dostał się do środka i uszkodził stacyjkę podczas próby uruchomienia samochodu.
Funkcjonariusze z komisariatu policji w Rumi otrzymali nietypowe zgłoszenie. Właściciel samochodu osobowego Volkswagen Passat poinformował, że w jego samochodzie wybito szybę, a sprawca najprawdopodobniej śpi w środku. Na miejsce zdarzenia natychmiast pojechali mundurowi.
Młody mężczyzna wybił szybę w tym samochodzie, wszedł do środka, próbował uruchomić pojazd, uszkodził stacyjkę. Tak go to wszystko zmęczyło, że zasnął. Został zatrzymany przez funkcjonariuszy. Kiedy właściciel pojazdu próbował otworzyć drzwi, mężczyzna oponował, żeby zamknąć te drzwi z powrotem, gdyż jest mu zimno.
Mężczyzna został zatrzymany i resztę nocy spędził w policyjnym areszcie. Za usiłowanie kradzieży z włamaniem grozi kara pozbawienia wolności do 10 lat.
W tym roku obchodzimy 356. rocznicę śmierci założyciela Wejherowa. Tradycyjnie władze miasta, stowarzyszeń, instytucji regionalnych, duchowni i mieszkańcy uczestniczyli w obchodach upamiętniających datę śmierci Jakuba Wejhera.
Rokrocznie podczas kolejnej rocznicy śmierci Jakuba Wejhera mieszkańcy oraz władze samorządowe składają hołd założycielowi miasta. Z okazji 356. rocznicy śmierci Jakuba Wejhera w klasztorze została odprawiona uroczysta msza święta. Nabożeństwo odprawił gwardian klasztoru ojciec Daniel Szóstak, a kazanie wygłosił ksiądz profesor Jan Perszon. Po nabożeństwie zgromadzone osoby przemaszerowały przed pomnik Wejhera, gdzie również złożono kwiaty.
Jak co roku ruszyła akcja Tydzień Pomocy Osobom Pokrzywdzonym Przestępstwem. W akcję włączyła się nie tylko policja, ale też prokuratura, większość prawników, radcy prawni i osoby posiadające specjalistyczną wiedzę dotyczącą kwestii sądowych.
Od 25 lutego do 2 marca trwa Tydzień Pomocy Ofiarom Przestępstw. Akcja ma na celu wesprzeć osoby słabsze i skrzywdzone.
Do Komendy Powiatowej Policji w Wejherowie może zgłosić się każda osoba, która była wcześniej może pokrzywdzona przestępstwem albo cały czas jest krzywdzona jakimś przestępstwem i nie wie, co z tym zrobić, nie chce się na to dłużej godzić i nie wie, jakie ma prawa, no to policjanci oczywiście podczas tych dyżurów będą informowali o wszystkich prawach, właśnie o tym, co też można zrobić dalej, do jakich instytucji można się też zgłosić, żeby też udzieliły pomocy, oczywiście tutaj już innej pomocy niż policjanci.
Należy pamiętać, że pod pojęciem przestępstwo kryje się szerokie spektrum niewłaściwych działań.
Pytania dotyczące właśnie przestępstw przede wszystkim dotyczą przemocy domowej, która objawia się w różny sposób. Jest to przemoc fizyczna, której tak naprawdę nie ma wątpliwości co do jej stosowania, bo często zostają ślady i to widoczne gołym okiem. Jeżeli mówimy o przemocy, również jest psychiczna, no tutaj już jest troszeczkę inna sytuacja. Policjanci też tłumaczą ofierze, czy to jest na pewno przemoc psychiczna, bo często ofiara nie wie, tak, czy już padła ofiarą takiego przestępstwa. Jest też przemoc ekonomiczna, czyli tutaj chodzi o dostęp do środków finansowych, do tego nawet, że sprawca zabrania osobie pokrzywdzonej pracować, podejmować jakieś właśnie działań z tytułu, żeby zarobkować. Jest przemoc też seksualna.
Istnieje także przemoc z tytułu zaniedbania, zwłaszcza względem dzieci i osób niepełnosprawnych. Przestępstwo to również wszelkiego rodzaju kradzieże. Policjanci wyjaśnią wszelkie wątpliwości i doradzą, jak zabezpieczyć siebie oraz swoje mienie przed potencjalnym przestępstwem. Do Komendy Powiatowej Policji w Wejherowie oraz komisariatów w Redzie, Rumi, Szemudzie i Gniewinie można zgłaszać się w dniach od poniedziałku 25 lutego do piątku 1 marca w godzinach od 10 do 18, natomiast w sobotę 2 marca w godzinach od 10 do 13. Oczywiście osoby, które zgłoszą się po pomoc, mogą zachować anonimowość.
Władze Wejherowa ponownie spotkały się z zarządem klubu sportowego Gryf Orlex Wejherowo. Celem spotkania były oczywiście kwestie finansowe.
Władze Wejherowa spotkały się z zarządem klubu sportowego Gryf Orlex Wejherowo. Celem spotkania miało być wypracowanie porozumienia pomiędzy obiema stronami dotyczące wsparcia finansowego dla klubu.
Na spotkaniu poinformowałem klub, że została przyjęta umowa na 40 tysięcy na szkolenie młodzieży i jest możliwość, żeby klub uzyskał jeszcze 50 tysięcy na, powiedzmy, seniorów, czyli w sumie prawie 100 tysięcy złotych mógłby klub w tym roku otrzymać.
Przekazana przez Urząd Miasta kwota nie satysfakcjonuje zarządu klubu.
No nie, no my Pisaliśmy do pana prezydenta pismo i odnośnie tego, że liczyliśmy na 400 tysięcy w roku, więc no nie możemy być zadowoleni, bo nie załatwia to żadnego problemu.
Konsensusu nie udało się wypracować. Otrzymana kwota zdaniem zarządu klubu jest zbyt niska. Władze miasta zaś twierdzą, że większej puli na ten tylko klub przekazać nie mogą.
Klub mówi, że od miasta nie otrzymuje ani złotówki, co nie jest prawdą, bo w zeszłym roku w dwóch umowach tylko otrzymał 80 tysięcy, a jeszcze były inne środki. W związku z tym ludzie słysząc, że ani złotówki, a kwoty, które otrzymał, no jednak mijają się z prawdą.
A czy istnieje możliwość pozyskania tych funduszy z innych środków, sponsorów, innych urzędów?
To znaczy my zbieramy cały czas od sponsorów i sponsorzy dają nam jakieś tam pieniądze i tu z tym nie ma problemu. Również starosta się zadeklarował, że da 50 tysięcy. Oprócz tego na zieleń też dostaniemy pieniądze ze starostwa. Jednak no, wie pani, no, głównym jakby nie było nazwą w nazwie klubu jest Wejherowo i promocję robimy miastu Wejherowo.
Ową promocję zarząd klubu wycenił na 400 tysięcy złotych. Wydaje się, że w tej sprawie nikt nie odpuści. Zarząd uważa, że takie wsparcie śladem innych miast wspierających swoje kluby należy się Gryfowi. Władze zaś podkreślają, że nie mogą tak pokaźnej kwoty przekazać na jeden i to prywatny klub.
A w wydarzeniach to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.